Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Wróciłem z długiego urlopu i teraz palę się do pracy. Przede wszystkim dziękuję za pierwszych sto subów. Naprawdę nie spodziewałem się, że tak szybko to nastąpi. Obiecuję nie iść na łatwiznę i próbować dostarczać Wam jak najbardziej wartościowe treści, jednocześnie zachowując formułę pamiętnika. Dzisiejszy odcinek będzie nieco krótszy niż planowałem, a to dlatego, że dostałem w końcu raport podatkowy z X T B i przeżyłem lekki szok, ale o tym za chwilę. Przeglądając różne inwestycyjne treści, zawsze jak pojawiał się temat REITów, to pojawiały się też pytania o to, jak rozliczyć podatek z dywidend. Zauważyłem, że temat wzbudza wiele wątpliwości i obaw, czy to na pewno jest proste i czy osoba nie mająca doświadczenia w rachunkowości będzie sobie w stanie z nimi poradzić. No więc czekałem na ten raport podatkowy w pełnej gotowości. Nie bardzo wiedząc, jak to będzie wyglądać, nastawiłem się, że spędzę długie godziny z tabelami średnich kursów N B P i historią wypłat dywidend. Pocieszałem się, że na szczęście nie jest ona u mnie jakaś bogata. No i można powiedzieć, troszkę się zawiodłem, bo zobaczcie, jak taki raport wygląda. Są na nim wyszczególnione zaledwie trzy pozycje, z czego jedna tak naprawdę tylko informacyjnie, a dwie pozostałe po prostu wpisujemy w konkretne pola w picie trzydzieści osiem. W moim przypadku kwoty te nie są szczególnie powalające, ale jeśli oglądaliście mój pierwszy film na kanale, to pokazywałem wam, ile miałem wypłat dywidend z REITów w zeszłym roku. No niecałe osiemnaście dolców. Parę groszy dorzuca tu jeszcze jedyny dystrybuujący E T F, jaki posiadam w planie inwestycyjnym, o tickerze I U S M D E. No dobrze, to co te kwoty z raportu podatkowego w ogóle oznaczają? Na samej górze mamy zryczałtowany podatek od dywidend zagranicznych według polskiej stawki dziewiętnaście procent, czyli dobrze nam znany podatek Belki. To, co powinniśmy zapłacić, żebyśmy nie stali się zbyt bogaci. Na dole zaś mamy podatek, który już faktycznie zapłaciliśmy, czy bardziej który X T B pobrał przy wypłacie dywidend. Dla REITów notowanych w Stanach Zjednoczonych to jest piętnaście procent, jeśli mieliśmy wypełnioną deklarację W osiem B N, przy czym od tego roku nie musimy już jej wypełniać. Dla skarbówki jednak ważniejsza jest kwota, która znajduje się po środku i która jednak nieco różni się od tego faktycznie zapłaconego podatku. To tę kwotę będziemy mogli odliczyć od tych należnych dziewiętnastu procent. A mówiąc prosto, musimy dopłacić do tego, co zapłaciliśmy za granicą, żeby łącznie wyszło dziewiętnaście procent podatku od zysków kapitałowych, czyli stawki obowiązującej w Polsce. Różne kraje mają różne stawki analogicznego podatku i na przykład jeśli zagraniczny podatek przewyższałby nasze dziewiętnaście procent, no to nie dopłacalibyśmy już nic. Wszystko to wynika z międzynarodowych umów o unikaniu podwójnego opodatkowania. Dlaczego jednak wartość rzeczywiście zapłaconego podatku za granicą różni się od tej, jaką fiskus pozwala nam odjąć od podatku należnego? Tak naprawdę to nie wiem. Pytałem X T B i w dziale obsługi klienta nie chcieli mi odpowiedzieć. Odesłali do księgowości poprzez support, gdzie napisałem i na pewno podzielę się z wami tą wiedzą. Mają sprawdzać każdy przypadek indywidualnie, bo te raporty rozesłali już wcześniej, ale były w nich jakieś błędy. Nie zdążyłem go zobaczyć za pierwszym razem, bo chyba szybko je zdjęli, a te wysłane po raz drugi mają już być poprawne.
W każdym razie, jeśli te różnice to nie jest jakiś błąd w obliczeniach, to w grę wchodzą albo zaokrąglenia, albo różnice kursowe, no albo obie rzeczy naraz. Pamiętajcie, że za wpisane do deklaracji kwoty odpowiadacie wy, a nie X T B, ale jeśli różnica jest na korzyść fiskusa, no to nic złego się nie stanie. Pozostaje nam już teraz tylko wpisać zgodnie z instrukcją odpowiednie kwoty w odpowiednie miejsca w picie trzydzieści osiem i voilà! No to zróbmy to razem. Szybka dygresja. Można dużo złego mówić o stanie polskiego państwa, no ale prawda jest taka, że zawsze znajdzie się jakiś powód do narzekania, a cyfryzacja urzędów jest naprawdę super. Wyróżniamy się tym na tle innych krajów i coraz więcej usług możemy załatwić zdalnie. Mamy przykładowo obśmiewanego na początku mObywatela, który jest naprawdę super przydatny. I tak samo rozliczanie P I T-ów w Polsce jest bardzo, bardzo proste, a z roku na rok mam wrażenie coraz wygodniejsze. Koniec dygresji. Logujemy się na portal Twój e-P I T w serwisie podatki kropka gov kropka p l, używając jednej z dostępnych metod: profilu zaufanego, mObywatela, e-dowodu albo bankowości elektronicznej. No albo oldschoolowo poprzez dane autoryzujące, czyli PESEL albo N I P i kwotę z poprzedniego zeznania podatkowego. Tam powinna przywitać nas informacja, że Twój e-P I T czeka na Ciebie. Klikamy w Złóż P I T i oprócz P I T trzydzieści sześć tam trzydzieści siedem na dole znajdujemy e-P I T trzydzieści osiem, którego wypełniło za nas Ministerstwo Finansów. A na jakiej podstawie? No żeby się przekonać, klikamy na listę dokumentów po prawej stronie i znajdujemy tam P I T osiem C, którego przysłało X T B. Jeśli mamy więcej kont maklerskich, to wszystkie te P I T znajdziemy w tym miejscu, ale jeśli korzystamy z zagranicznych podmiotów, to niestety musimy te dane podatkowe uzupełniać sami. Tak samo jak musimy wprowadzić dane na temat podatku od dywidend zagranicznych, które znaleźliśmy w raporcie podatkowym od X T B. Uzupełniamy więc deklarację, klikając najpierw Edytuj po prawej stronie w polu Dochód, a następnie w sekcji Zryczałtowany podatek od przychodów, dochodów, w tym uzyskanych poza granicami Polski, klikamy Dodaj. Tutaj w pozycję czterdzieści pięć i czterdzieści sześć wpisujemy wskazane w naszym raporcie wartości, klikamy Zatwierdź, na następnym ekranie wracamy klikając Powrót na górze i mamy już uzupełnioną kwotę należnego podatku Belki za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Klikamy Akceptuj i wyślij, potwierdzamy jeszcze swoje dane i gotowe. Deklaracja P I T trzydzieści osiem złożona. Pozostaje jeszcze tylko zapłacić podatek i rok dwa tysiące dwudziesty czwarty z głowy. Możemy zrobić to gotówką w urzędzie skarbowym, no albo znacznie wygodniej, przelewem na swój mikrorachunek podatkowy. Prowadzący działalność na pewno już z niego korzystają, a pozostali mogą go sobie wygenerować na stronie ministerstwa. Pamiętajmy tylko, żeby zapłacić podatek do końca kwietnia i to jest też termin na złożenie deklaracji. Zawsze deklarację można złożyć wcześniej, a podatek zapłacić później, na przykład kiedy sami dostaniemy zwrot podatku dochodowego. No i to tyle. Rozliczenie mitycznego podatku z REITów okazało się trywialne dzięki X T B. Mam nadzieję, że poradziliście sobie z tym tak łatwo jak ja, a jeśli mielibyście jakieś pytania, zachęcam do zostawienia komentarza, tak samo jak dziękuję za wszystkie łapki w górę i suby. Wróciłem, kolejne filmy już niedługo, także do następnego. Cześć!